Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać skutki pomyłki. Otóż pracuję na szkle marki oceanside. To jest taka firma rodem z Ameryki, która produkuje specjalne szkło, między innymi specjalne szkło do metody właśnie tej, której ja używam, tak zwanego fusingu, czyli wtapiania szkła. Ona z grubsza polega na tym, że łączy się różne, różne szkła z sobą, stapia się je, co jest jednym z najważniejszych parametrów dla takiego szkła w tej technice. To jest liniowa rozszerzalność cieplna. Obrazowo powiem, że powiedzmy metrowy pasek szkła okiennego przy podgrzaniu o 1 stopień wydłuża się o 8 tysięcznych milimetra. To są bardzo niewielkie, niewielkie wartości, natomiast szkło jest bardzo sztywne, mało elastyczne i do tego kruche. W związku z czym, jeżeli połączy się dwa różne szkła z różnymi współczynnikami rozszerzalności, zaczyna takie połączenie pękać. I tutaj widzicie, jak pięknie popękało. Popękało o, aż tutaj. Muszę to delikatnie trzymać, żeby mi się to w rękach nie rozleciało. Na czym polegała pomyłka? Pomyłka polegała na tym, że... A piękna, piękna była patera, prawda? A jest do wyrzucenia. Pomyłka polegała na tym, że położyłem na tym kółeczku te kwadraciki, widzicie? One są z innego szkła, one są ze szkła właśnie zwykłego, okiennego, o innym współczynniku rozszerzalności niż ta reszta. I co ciekawe, po wyjęciu tego materiału z pieca, po odprężeniu, po doprowadzeniu w sposób taki odpowiedni, delikatny do temperatury pokojowej, położyłem to na stole i następnego dnia dopiero, kiedy wziąłem to do ręki, zobaczyłem, aha, no i wtedy to było zupełnie niepopękane, było idealne, było piękne. Już się ucieszyłem, o jaki będzie piękny talerzyk. A tu następnego dnia właśnie wziąłem do ręki, zobaczyłem, że jest zupełnie popękane. Nadaje się po prostu do wyrzucenia. Taki jeden błąd. Nie do naprawienia. A teraz spróbujemy dokończyć dzieła fizyki. No, nie tak łatwo. Spróbujemy użyć narzędzia. No, widzicie? Teraz tutaj.
Tutaj poszło. Tu jeszcze trzeba dokończyć. To już jest całe. I mamy teraz dwa kawałeczki i troszkę szkła.